Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale BTA Garage. Dzisiaj opowiemy Wam, jak kupić auto używane, na co zwrócić uwagę. W dzisiejszych czasach jest bardzo dużo nieuczciwych sprzedawców, którzy tuszują błędy, usterki, a my chcemy Was wyczulić, na co zwrócić w poszczególnych punktach uwagę, żeby dobrze kupić auto. Najlepszą opcją byłoby, jeżeli mamy brata, tatę, szwagra, który zna się na samochodach, żeby pojechał z nami. Jeżeli nie mamy takiej opcji, są tak zwani motodoradcy w Polsce. Tutaj w Anglii są firmy, które zajmują się tym profesjonalnie, typu RAK, typu AA. Mogą zrobić nam raport lub taki motodoradca przejrzy to auto dla nas punkt po punkcie i wyszczególni nam ewentualne usterki lub wady ukryte. Jeżeli nie mamy takiej możliwości, powiem Wam punkt po punkcie, na co zwrócić uwagę. Więc tak, przede wszystkim, słuchajcie, jeżeli dzwonimy pytać się o takie auto, spytamy, ile ono ma właścicieli, jaki ono ma przebieg. Podejrzewam, że wszystkie te informacje są w internecie, warto to też sprawdzić. W Anglii można wysłać SMS-a za 10 funtów i sprawdzi nam to tak zwane HPI, czyli historię auta, czy auto nie jest skradzione, czy auto nie jest bite, ilu ma właścicieli. Jest to świetna opcja dla nas. Druga sprawa, dzwonimy do gościa, który chce sprzedać auto. Prosimy go, aby tego auta tego dnia nie odpalał, żeby było zimne, jak przyjedziemy. Dlaczego? Część usterek typu piszczące paski, typu jakieś klekotanie występuje na zimnym silniku. Jeżeli sprzedawca będzie chciał zataić te fakty, rozgrzeje nam auto do ciepłego. Pierwsze co, podchodzimy do pojazdu, oglądamy go wizualnie. Zakładam, że nie mamy czujnika grubości lakieru, więc po prostu patrzymy, czy panele są mniej więcej w tych samych kolorach, czy te wszystkie szpary są takie same dookoła tego pojazdu, na co możemy zwrócić uwagę. Felgi. Czy felgi nie są porysowane, czy ktoś nie jeździł, nie obcierał je o krawężniki. Jeżeli tak robił, jest to też argument, żeby zbić stówkę czy dwie z ceny, bo regeneracja felg w Anglii kosztuje od 200 do 400 funtów za komplet. Opony. Jak jesteśmy już przy tym, patrzymy, jak wyglądają opony. Opony średnio też kosztują od 60 do 150 funtów za sztukę w aucie klasy średniej. Ten rowek nas interesuje. Nowa opona ma 8 mm, średnio zużyta 5, a łysa 1,6 mm. Tutaj mamy taki rowek, który nam wskazuje na zużycie opony.
Taka ciekawostka, jeżeli auto jest bezwypadkowe, fajnie jest sprawdzić szyby. Słuchajcie, to auto jest z 2018 roku i tutaj na tej szybie jest 7. Jest 7, czyli ta szyba została wyprodukowana w 2017. Sprawdziłem wszystkie szyby, wszystkie szyby mają tą siódemkę, czyli żadna z szyb nie została wymieniona, co mogłoby świadczyć o kolizji drogowej lub stłuczce i wymianie tej szyby. Kochani, wybierając się po zakup samochodu, warto wyposażyć się w komplet rękawiczek gumowych jednorazowych oraz paczkę chusteczek higienicznych. Po co nam będzie to potrzebne? Będziemy sprawdzać poziom oleju, będziemy sprawdzać płyny, więc fajnie się nie ubrudzić. Papierologia. Słuchajcie, bierzemy dowód rejestracyjny. To jest taki kolorowy dokument, dwie kartki A4 w Anglii. I tam na nim będzie ilość właścicieli pojazdu i będzie numer VIN, czyli numer identyfikacyjny pojazdu. Trzeba sprawdzić, czy ten pojazd ma ten sam numer VIN. Numer VIN znajduje się na podszybiu, z tej albo z drugiej strony tutaj, w komorze silnika oraz najprawdopodobniej na słupku lub pod siedzeniem kierowcy. Dlaczego sprawdzamy ten numer VIN? Dlatego, ponieważ auto, jeżeli nie będzie miało tego VIN-u w tych paru miejscach takiego samego, znaczy, że coś jest nie tak z tym pojazdem. Zakładam, że udało nam się, właściciel posłuchał naszej prośby, auto jest zimne i gotowe do startu na zimno. Jeżeli mamy drugą osobę, byłoby idealnie. Ta osoba stanęłaby z tyłu i zaobserwowała, czy nie ma jakiejś podejrzanej chmury dymu czarnej, białej, niebieskiej przy starcie na zimno. Auto jest zimne, więc idealne do pomiaru oleju, ponieważ nie sprawdzamy auta na gorącym silniku, ponieważ może być przekłamanie na bagnecie, ponieważ ten olej jeszcze może być u góry, a nie w misie olejowej. Więc auto jest na płaskiej powierzchni, wyciągamy bagnet, zazwyczaj jest on koloru żółtego lub pomarańczowego. To jest bagnet olejowy. Bierzemy sobie chusteczkę higieniczną, wycieramy, kochani, tą końcóweczkę, żeby pomiar był dokładny. I teraz uwaga, tutaj jest minimum oleju, tutaj jest maksimum. Jeżeli olej będzie gdzieś w połowie, byłoby idealnie, ale odtąd dotąd jest ok. Niedobrze będzie, jeżeli będzie tego oleju mniej, będzie tutaj na samym dole lub nie będzie go wcale, lub jeżeli będzie przelany. Źle to świadczy o samochodzie. Więc wyczyściliśmy ten bagnet, słuchajcie, wkładamy go, auto jest na płaskim, zanurzamy go do końca, wyciągamy i sprawdzamy. Tutaj jest idealnie, jak widzicie, jest pomiędzy. Ta powierzchnia grawerowana jest odtąd do dołu, a tutaj mamy to idealnie w połowie. Drugą istotną rzeczą po sprawdzeniu poziomu oleju jest sprawdzenie korku wlewu oleju. Otwieramy i patrzymy. Jeżeli jest tutaj olej, jest ok lub korek jest suchy. Natomiast jeżeli jest taki biały osad jak jogurt, oznacza to, że płyn chłodniczy dostaje się do oleju i jest strzelona uszczelka pod głowicą. Wtedy remont silnika jest dosyć drogi i odradzam kupowanie takiego samochodu. Następną rzeczą jest sprawdzenie poziomu płynu chłodniczego. Tutaj na tym zbiorniczku dolna kreska to jest minimum, tu jest maksimum. Płyn chłodniczy powinien się znajdować gdzieś pomiędzy. Uwaga! Nigdy nie sprawdzamy płynu, nie odkręcamy tego kapselka, jeżeli auto jest ciepłe, ponieważ buduje się tutaj ciśnienie, może ten płyn nas oparzyć, po prostu wystrzelić i nas oparzyć. Kolejnym płynem do sprawdzenia jest płyn hamulcowy. I tak samo jak przy płynie chłodniczym jest zbiorniczek wyrównawczy, gdzie tu jest maksimum, tu jest minimum, jeżeli jest gdzieś pomiędzy, jest spoko. Co pomoże nam znaleźć właściwy zbiorniczek do płynu hamulcowego? Na kapselku będzie napis DOT 4 lub w starszych samochodach lub samochodach japońskich DOT 3. Następną rzeczą, już chyba ostatnią, którą możemy sprawdzić pod maską, będzie pasek. Pasek alternatora i innych osprzętów. Warto sprawdzić, czy nie jest spękany. Jeżeli jest, nie są to duże koszta, ale jest to znowu punkt do negocjacji ceny. Pasek osprzętu wygląda tak. Ten pasek, jeżeli nie ma tutaj jakichś mikropęknięć, ten wygląda na świeży. Napisy jeszcze nie są starte, czyli jeszcze pojeździ nam spokojnie. Drugie miejsce, gdzie znajdziemy numer VIN, numer identyfikacyjny pojazdu, w tym pojeździe jest tutaj. Następnym etapem, kochani, będzie przesunięcie auta o 2-3 metry i sprawdzenie, czy nie ma jakichś wycieków, jakichś plam na asfalcie, na miejscu, gdzie auto stało. Jeżeli widzimy w miejscu, gdzie stał zaparkowany pojazd tego rodzaju plamy na przykład, oznacza to, że coś z niego cieknie. I jesteśmy gotowi do jazdy próbnej, ale zanim to zrobimy, słuchajcie, sprawdzimy, czy działają wszystkie urządzenia typu szyby elektryczne, klimatyzacja, nawiewy, ponieważ są to kosztowne rzeczy w naprawie i jeżeli któreś z tych urządzeń nie działałoby, tak samo możemy negocjować cenę. Więc nastąpiła ta wiekopomna chwila, odpalamy silnik. Przede wszystkim sprzęgiełko, hamulec, bo w nowych samochodach bez tego nie odpalimy silnika. Na dwójeczkę raz, dwa. Czekamy, aż nam wszystko zgaśnie.
I odpalamy samochód. Usterka, utrata ciśnienia tylnia prawa opona, czyli już wiemy, że coś jest nie tak w tylnej prawej oponie, ucieka nam powietrze. Warto to sprawdzić. Odpalamy i patrzymy. Wszystkie ikonki powinny zgasnąć. Kolejną rzeczą, którą powinniśmy sprawdzić, będzie kierownica. Czy nie jest przetarta, powycierana, czy siedzenie nie jest powycierane, popękane. Mogłoby to świadczyć, że było to auto używane do dostaw lub jeździło w agencji taksówkarskiej. Te auta zazwyczaj są bardziej zmęczone i potem sprawiają nam większe problemy. Sprawdziliśmy szyby, klakson i sprawdźmy może czujniki parkowania, bo to jest dosyć droga sprawa, więc podjeżdżamy do jakiegoś obiektu z przodu, podjeżdżamy z tyłu i wyświetlacz nam pokaże, czy to wszystko nam ładnie działa. No to lecimy. Co sprawdzamy podczas jazdy? Jeżeli uda nam się znaleźć kawałek prostej drogi, patrzymy, czy auto nie ściąga nam. Czy jedzie nam prosto, nie ściąga, jest fajnie. Tak samo robimy test hamowania. Rozpędzamy się troszeczkę, pedał hamulca, patrzymy, jest pięknie. Słuchajcie, więc tak, wyłączyliśmy radio, pozamykaliśmy szyby, nasłuchujemy, czy nie ma jakichś dziwnych odgłosów. Super, jakby droga była wyboista lub tak jak tutaj pojawił się śpiący policjant. Super, zawieszenie, nic nie puka, nic nie stuka. Słuchajcie, jest to dobra oznaka. Ostatnią rzeczą, którą będziemy sprawdzać, są to akcesoria. Otwieramy sobie bagażnik. Pod podłogą bagażnika powinno znajdować się koło zapasowe, lewarek, klucz do kół oraz wkręt do zderzaka do holowania. Wszystko tutaj jest, zobaczcie. Warto też zwrócić uwagę, czy te boczne panele nie są jakoś pofałdowane, powyginane, świadczyłoby o mocnym uderzeniu w tył pojazdu. Więc tak jak pokazałem Wam, domowymi sposobami sprawdziłem to auto. Nie ściąga przy hamowaniu, nie ściąga przy przyspieszaniu, nic nie stuka, nic nie puka na dziurach, na wybojach, na śpiącym policjancie. Wszystkie szyby są z tego samego rocznika, lampy nie parują. Dla mnie stan auta jest przyzwoity, kupiłbym to auto. Dzięki, że oglądaliście nasz kanał. Jak Wam się podobało, łapka w górę, jak nie, to łapka w dół. Będziemy kręcić o czymś innym. Pozdrawiam Was serdecznie. Hej!